Cześć, witajcie, z tej strony mister Kosiak dziewięć dziewięć, a to jest taka, można powiedzieć, odpowiedź do, na pytanie od jednego u-, użytkownika, który prosi mnie o pomoc w, w Sony Vegas, o, z renderem ma problemy. Więc tak, to jest taka, wiesz dlaczego jak renderuję filmy w Vegasie, w W M V, to jest jakość oczywiście, to też sobie uruchomię Vegasa, siedemset dwadzieścia p, trzydzieści klatek i klikam custom template, tam słabe H D. Kolega mówi, że nie o co chodzi. Nie wiem, chyba chodziło mu, nie o to chodzi, ale dobra. To ja już sprawdzę. Wezmę, wezmę tu na przykład new, wezmę na mój template. Dobra, wezmę, odtworzę. To nie wiem, jak na przykład to, to. I to, no niech będzie same zdjęcie. Dobra, tu mamy pięciosekundowe. Biorę render as. No. T. Dobra. Ja to jeszcze muszę jedną rzecz zrobić na sam początek. Dobra, to jest wszystko. Dobra. Już bez problemów, bez problemów. Ok, tu jest napisane, że W M V, czyli tu jest W M V, jak siedemset dwadzieścia p, trzydzieści klatek, to jest to to. Tylko że akurat to to zależy od szybkości internetu, więc tu tak będzie. To jest napisane sześć megabitów. No. I dlatego jeśli chcesz, żeby to było też płynnie, wszystko ładnie chodziło, musisz mieć gwarantowane te sześć megabitów. Tak sądzę przynajmniej. Nie, nie znam się na tym dokładnie. Tutaj nic nie zmienia, nic nie jest zmiany. No nic. A, zobaczę w bitrate. No, tu proszę, od internetu zależy. Zależy jaki masz. No to jest do wideo konkretnie. Ja, ten jakość, rozmiar, rozdzielczość. No. Dobra, drugim, mam da-, dalszą część to jest tak. I próbuję renderować w main concept w internet siedemset dwadzieścia p i też mam słabe H D. Czego to jest wina? Ok, main concept to jest na górze tutaj. Jak tam było? Main concept w internet to jest chyba tutaj. Jak? siedemset dwadzieścia p. To jest to, to, tak sądzę. Ok, biorę jeszcze raz. Tutaj jest bitrate i tu są wahania pomiędzy osiem milionów a szesnaście milionów. <clears throat> Przepraszam was, ale mam chrypę ostrą.
Więc tak, ja bym ci nie polecał nic z tego. Ani ten, ani ten drugi. Ani ten Internet H D, ani ten W M V siedemset dwadzieścia p. Ja bym ci na-, najlepiej radził wejść w Sony A V C M V C i wybrać sobie tutaj dowolny. Na przykład, nie wiem, tu bierzesz ten internet tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia i trzydzieści klatek i bierzesz Customize Template. No i tu sobie zmieniasz, co chcesz. Tu niech zostanie A V C, tu bierzesz sobie rozdzielczość na przykład, nie wiem, na Full H D. Tu będzie na tak, tu zmienisz sobie na przykład na sześćdziesiąt klatek i tu masz ten mm, bitrate, no, czyli jakość można powiedzieć. No, no tu już jeszcze jest audio, możesz sobie polepszać, jak chcesz. Proszę, ja używam tego, znaczy no nie do końca tego, ja to mam swoje własne trzy. Ten używam do gameplay, choć tu jest za mało trochę bitrate'u, trzeba do czterech milionów. Muszę. I tu jeszcze mam dwa, jeden awaryjny, jeden stary, którego używałem do poradników. Nie używam chyba. Więc ja bym ci radził samemu to zrobić, sobie tutaj wziąć, skalibrować, czy jak tam można to żywnie nazwać. Klikasz na któryś z tych, najlepiej tych z góry, ten internet co jest. Bierzesz Customize Template i sobie tutaj dolepszasz, co chcesz. Ulepszasz, co chcesz. No. Więc jeżeli ci, jeżeli się to komuś przydało, też ma takie problemy, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i cześć.